Cześć, amatorzy finansów! Jeśli wam powiem, że kafejka internetowa to świetny pomysł na biznes, to pewnie każecie mi wracać do 2001 roku. I bardzo słusznie. Trendy w biznesie zmieniają się nieprzerwanie i na tyle szybko, że czasami trudno nadążyć. Ale przecież trzeba iść z duchem czasu i o tym właśnie będzie dzisiejszy filmik. Mamy rok 2025 i musimy być przygotowani na nowe wyzwania. Posłuchajmy, nie marnuj czasu na biznes, który działał dekadę temu.
Stop wasting time on side hustles that weren't a decade ago.
Jest rok 2025.
It's 2025. Rules have changed.
Zasady się zmieniły.
Dropshipping? It's overhyped.
Dropshipping jest przereklamowany.
Competing against 4.5 million Shopify stores is like trying to win a marathon in flip-flops.
Konkurować z milionami sklepów Shopify to jak próbować wygrać maraton w klapkach. Marketing partnerski?
Affiliate marketing?
Niby może być, jeśli masz odpowiednio dużą bazę, ale bądźmy szczerzy, takie coś buduje się latami, a szybsze i łatwiejsze opcje jak ankiety i strony z recenzjami płacą mizernie i pochłaniają zbyt dużo czasu.
Works if you've got a massive audience, but let's be real, it takes years to build. And those easy options like surveys or review sites, they pay pennies and drain hours of your time.
Przełomem jest natomiast hybrydowy model agencji.
Here's the game changer. A hybrid agency model.
Niskie koszty początkowe, brak magazynów, zero problemów z inwentaryzacją.
Low startup costs, no warehouses, no inventory headaches, monthly recurring revenue, and best of all, profit margins over 90%.
Co miesiąc zgarniasz solidne przychody, a co najlepsze, masz marżę zysku na poziomie ponad 90%. Ten model biznesowy uczynił mnie milionerem.
This is the exact business model that built.
Nie sprzedaję ci żadnego kursu, oddaję ci za darmo mój cały system marketingowy, bo naprawdę chcę, żebyś odniósł sukces.
And no, I'm not selling you a course. I'm giving away my entire marketing system for free because I actually want you to succeed. So click the link in my bio, grab the free guide, and let's get you started today.
Więc kliknij link w moim profilu, ściągnij darmowy przewodnik i zacznijmy już dziś. Brzmi całkiem obiecująco, może nawet zbyt dobrze. A tak na marginesie, nic od niego nie dostałem za umieszczenie tego filmiku. Po prostu zgadzam się z nim, że większość tradycyjnych modeli biznesowych jest przestarzała, a mnie zawsze ciągnie do nowych, ciekawych koncepcji. Czy ktoś z Was już sprawdzał ten hybrydowy model agencji? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Uczmy się od siebie nawzajem. W międzyczasie idę szukać więcej fajnych filmików, więc bądźcie czujni. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do usłyszenia!